Drodzy, gromadzimy się w naszym kościele parafialnym pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, aby uczestniczyć w bardzo pięknej uroczystości. Zaprosili nas tutaj główni bohaterowie, można tak powiedzieć, Anita i Bartłomiej, którzy za chwilę wobec nas i przed Panem Bogiem wyrażą sobie, będą ślubować swoją miłość, wierność aż do końca swojego życia. Miłość zaczyna się wtedy, kiedy szczęście drugiej osoby jest ważniejsze niż twoje.
Ja, Bartłomiej, biorę Ciebie, Anito, za żonę.
Oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tutaj z naszej strony chcielibyśmy życzyć Państwu młodym szczęścia. Ale szczęścia nie można życzyć drugiemu człowiekowi. Na szczęście czas je zapracować. I takiego szczęścia życzymy tutaj naszym pięknym młodym, by zapracowali na nie przez wiele pięknych lat wspólnie, pięknej miłości, pięknej rodziny i pełnego szczęścia. Tego im życzymy, żeby pracowali na swoje szczęście przez wiele, wiele lat do końca ich życia.